A więc cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, dzisiaj znajdujemy się w największym parku wodnym w całym Robloxie i spróbujemy zjechać z najwyższych zjeżdżalni, jakie się tutaj znajdują. Zobaczymy, jakie to będą emocje, jakie to będzie uczucie, więc na samym początku zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów, a my lecimy już na największe i najbardziej niesamowite zjeżdżalnie w całym parku wodnym. A więc moi drodzy, na samym początku zjedziemy sobie z takiej oto zjeżdżalni. Jest ona duża, już się boję, ale zaraz zobaczymy, jak to się skończy. Ojej! Oj, to jest wyrzutnia! Aaaa! Jezu, jak szybko! Mój Boże! Dobrze, zobaczymy zaraz. O nie, o nie, tu jest... Czy tutaj się spada? O nie! O! Ale to był... Mój Boże, ale się dobrze zapowiada, cóż to był za zjazd. Dobrze, więc zaraz się widzimy przy kolejnej zjeżdżalni. Zaraz zobaczymy, będzie pewnie jakaś większa. O, już jest nawet noc, więc będziemy sobie zjeżdżać w nocy. A więc moi drodzy, teraz troszeczkę wbrew prawom fizyki, ale spróbujemy sobie pojechać zjeżdżalnią, popłynąć, która prowadzi tym razem w górę, a nie w dół, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądać. <laughs> Ojeju, jakie w ogóle przyspieszenie w górę. To jest takie trochę dziwne, ale dobra, mniejsza z tym. O nie! Będziemy teraz skakać stąd. To jest taka rampa jakby, dobra. I teraz, o, wodospad płyniemy, zobaczcie, to jest wodospad. I teraz ten wodospad wlecimy. O nie, kamień. Dobra, ale to był ładny skok w sumie. To był bardzo ładny skok, jeden z lepszych. Po wyjściu ze zjeżdżalni. Dobra, i teraz nie wiem, czy widzicie, ale tam, tam z przodu jest coś takiego dziwnego. Nie wiem, co to jest, ale troszkę się boję w to wejść. Ale no cóż, do odważnych świat należy, więc spróbujemy sobie teraz wejść w to coś. Wygląda to jak jakaś komora, czy nie wiem w sumie co to jest, ale spróbujemy. O Jezu. Nie, ja się bo... Czy to są, to są lustra, czy to jest jakaś tafla wody? Trochę dziwnie to... A to jest szkło, dobra. <laughs> Wygląda troszkę jakby to były lustra. Dobra, zobaczmy teraz, dokąd w ogóle to prowadzi, bo tak troszkę się boję. O, dobra. Tutaj jesteśmy teraz w baseniku. Tutaj chyba wszystkie w ogóle zjeżdżalnie prowadzące w dół do tego basenu, ale dobra, więc teraz pójdziemy do jeszcze jakichś wyższych zjeżdżalni, zobaczymy te najwyższe tym razem. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie tą wysokość? Ja się boję tędy zjechać. Tu mamy krytą zjeżdżalnię, jakieś po prostu w dół chyba z dziewięćdziesiąt stopni. Nie, ja tego nie zrobię. Nie, nie ma, nie ma bata, dobra. Dobra, że... <laughs> No, dobra, zjeżdżamy. O Jezu. O nie! Co, co, co się dzieje? Ło! Jezu, jak pędzimy, to jest chyba z trzydzieści na godzinę. Ło. Nie, tylko żeby nie spaść na głowę, wiecie.
Ło! Ojeju, dobra, wiecie co, to była dopiero druga zjeżdżalnia, na której zjechaliśmy, aż było naprawdę tak wysoko, więc co, widzimy się teraz może w jakiejś jeszcze wyższej zjeżdżalni, może w tej, w tej żółtej może coś zobaczymy, więc do zobaczenia w kolejnej zjeżdżalni. A więc po raz kolejny jesteśmy na samej górze prawie i jest teraz kolejna zjeżdżalnia, tym razem taka bardziej płaska, więc chyba nawet, o, już nawet dzień zrobili, więc teraz będzie jeszcze chyba szybszy nawet zjazd, bo widzimy tam ma więcej takich kręciołków. E, więc teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądać, też się boję, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak straszna. Jezu, to można wypaść z tego. Ło. Au, jak w mur. Widzicie, że gdyby to było w sumie powiedziałbym, że tam już zginął. Taki przygrzy-, przygrzmociłem tak w mur, wiecie, dobra. Teraz zobaczmy teraz następną zjeżdżalnię, jakoś jeszcze może większą niż ta była. A więc dobrze, teraz zjedziemy sobie drugą chyba najwyższą zjeżdżalnią w całej tej grze, w całym aquaparku. Więc spróbujmy teraz zjechać. To ona jest troszkę bardziej płaska, ale ona tam mocniej zakręca, więc i tak będzie szybko. Spróbujmy. Ojej. Ło, to nawet są wyrzutnie, mój Boże, ktoś takiego zrobić w prawdziwym życiu, co nie? To można byłoby nieźle sobie pospadać. Dobra, zobaczmy w ogóle, gdzie ona prowadzi. Dlaczego ja tak krzywo jadę? Ło, a, bo to są takie slopy, takie zakręty. Ojeju, ale nie, ona była naprawdę fajna, w sumie jeszcze raz bym nie zjechał. Ale dobra, pójdziemy teraz do kolejnych zjeżdżalni. Moi drodzy, znajdujemy się teraz na najwyższym punkcie w całym parku. Jest to najbardziej stroma zjeżdżalnia, zobaczcie na to. Więc w ogóle nie wiem, czy tutaj mam wchodzić, czy nie, troszkę się boję. Ale może na początku pojedziemy sobie tą, popłyniemy sobie tą zjeżdżalnią z tym takim grzybem, gdzie się wpływa. Zaraz zobaczymy. O Jezu, muszę epilepsji dostać. Ojeju. Dobra, teraz zobaczmy. Ło! Jestem już w tej cebuli. Można powiedzieć, że to jest taka cebula. Eee... Y... Dobra, chyba muszę teraz tutaj wbiec. Dobra, i teraz zjeżdżamy tędy. Ło! Myślałem, że mnie wyrzuci w ogóle. A! O! Ale to był niezły zjazd. Dobra, teraz pójdziemy na, na, samo, na same zakończenie, pójdziemy na najwyższą zjeżdżalnię, tamtą żółtą, która była obok, właśnie teraz. A więc, moi drodzy, nadszedł teraz czas na najwyższą zjeżdżalnię w całym parku, na samo zakończenie, więc jeżeli nie zostawiliście jeszcze łapki w górę, to zostawcie ją właśnie teraz, a my zjedziemy sobie tą najwyższą żółtą zjeżdżalnią. Uwaga, troszkę się boję, ale uwaga, trzy, dwa, jeden. Jezu, jakie jest szybkie. W ogóle, gdzie to, gdzie to prowadzi w ogóle? O Jezu, tam jeszcze w ogóle zakręca. A! O, nawet noc się zrobiła, żeby było już. A, dobra. A więc dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków tego typu, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. No i co? Do zobaczenia, żegnajcie, cześć.